Aż do wybuchu drugiej wojny światowej powiat wieluński był powiatem przygranicznym, a zachodni odcinek dawnej granicy polsko-niemieckiej przebiegał na rzece Prośnie. Formacją, która strzegła porządku i walczyła z przemytnikami, była Straż Graniczna. Funkcjonariusze Inspektoratu Wieluń musieli pilnować granicy państwowej o długości ponad osiemdziesięciu sześciu kilometrów.
To była struktura składająca się z komisariatu i placówek. Sztabem, sztabem inspektoratu było kierownictwo, które organizowało pracę. No, strażnik graniczny, urzędnik państwowy, ale później od tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku był wojskowym. Mowa tu o wymianie, wymianie, ale nie tylko pokoleniowej, ale wymianie na umundurowanie typowo wojskowe. Więc oni stali się wojskowymi na tym terenie. Z uwagi na to, że już od trzydziestego trzeciego roku, kiedy Hitler dostał, doszedł do władzy, strażnicy mieli informacje potwierdzone, że Niemcy szykują się do wojny. Nie chcia-, nie, nie chciano oczywiście wprowadzać społeczeństwu w jakąś tam panikę czy chaos. Zbierano po prostu informacje ważne, dlatego Straż Graniczna współpracowała z Wojskiem Polskim, z wywiadem wojskowym i wspierano się oczywiście informacyjnie.
Wystawę przygotowaną przez Instytut Pamięci Narodowej we Wrocławiu, delegatura w Opolu uzupełniają ciekawe obiekty, w tym pamiątki i fotografie ze zbiorów Muzeum Ziemi Wieluńskiej oraz kolekcjonera Przemysława Buckiego. Z kolei Stowarzyszenie Historyczne Batalionu Obrony Narodowej przygotowało dioramę przejścia granicznego.
Zapraszamy do kontaktu tutaj, czy do Muzeum Ziemi Wieluńskiej, czy do Stowarzyszenia Historycznego Batalionu Obrony Narodowej, aby takie rodziny się może zgłaszały do nas, że takie pamiątki pokrewnych gdzieś pozostały, pozostały, więc no myślę, że to, to by wzbogaciło naszą wiedzę o samej Straży Granicznej, o rodzinach, bo wiele, wielu strażników tutaj zakładało rodziny. Takim przykładem jest Henryk Lenkiewicz z Wierzchlasa, który tutaj przybywa przed wojną w, trzydziestym, w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku, kończy szkołę i przybywa po prostu na placówkę do Praszki. Później poznaje dziewczynę z Wierzchlasa, żeni się z nią. Z taką ciekawostką jest to, że po prostu do ślubu za świadków ma swoich dwóch kolegów, gdzie możemy ten dokument aktu ślubnego po prostu no, zapoznać się i to też no, jest informacją o danym człowieku. A ginie w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku, zostaje rozstrzelany przez Niemców w miejscowości Wierzchlas i spoczywa na miejscowym cmentarzu.
Biorąc pod uwagę zatrudnienie w Straży Granicznej w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym na jeden kilometr strzeżonej granicy przypadało od jednego do dwóch strażników, a pracy było co niemiara. Okazuje się, że wśród towarów najchętniej przemycanych były sacharyna, alkohol, tytoń, ale też pomarańcze, rodzynki czy rowery.
Tamten czas, czas drugiej Rzeczpospolitej, odrodzonego państwa polskiego, Po stu dwudziestu trzech latach kolejne piąte pokolenie wyrastało dopiero w wolnej ojczyźnie. To musieli być ideowcy. Ci, którzy brali udział w powstaniach w dziewiętnastym wieku, ci, którzy poszli w czternastym roku do legionów, ci, którzy w końcu w osiemnastym roku chwycili za broń i wstąpili do tworzonego Wojska Polskiego. Ci, którzy brali udział w wojnie z Rosją Sowiecką w latach dziewięćset dziewiętnaście dwadzieścia jeden, to właśnie ci. Oni dawali kanony, wzorce postaw patriotycznych i to oni w większości, jeżeli mówimy o Straży Granicznej, byli dowódcami, bo to byli ludzie, którzy sprawdzili się w boju. Najczęściej byli to, były to osoby odznaczone albo Virtuti Militari, czyli najważniejszym odznaczeniem wojskowym, krzyżami walecznych, innymi odznaczeniami wojskowymi i w większości przypadków to właśnie byli ci tak zwani frontowcy, którzy wąchali proch.
Wystawę można oglądać do szóstego marca. W Kulturze dłuższa z niej relacja. W programie także więcej o wcześniejszej muzealnej ekspozycji, czyli wystawie Przywrócić blask muzealia po konserwacji.